Cześć, z tej strony Qusim i witam was w pierwszym odcinku z serii Minecraft Texture Packs. Witam was wszystkich serdecznie. Jesteśmy na mojej, jak zwykle, mojej mapce. No i co? I będziemy tutaj sobie przedstawiać różne texture packi. Na jakiej zasadzie to będzie wyglądać? Po pierwsze, nie będziecie słyszeć tutaj mojego głosu. Po drugie, będzie zamiast mojego głosu tutaj szła zawsze jakaś muzyczka, albo jakaś inna, albo po prostu będzie się jakaś muzyczka powtarzać. Jeszcze nie wiem, sam się jeszcze... Znaczy, zazwyczaj nie będzie się powtarzać, ale niektóre będą mogły się powtarzać, jak nie będzie mi się zbytnio chciało szukać jakiejś fajnej muzyczki. Będę po prostu, na jakiej zasadzie będę to pokazywał. Będziecie mieli tutaj, tutaj macie przedstawione wszystkie bloki. Są one tutaj jakoś posegregowane jeszcze tam na różne części. Na przykład tu mamy wszystkie cegły i kamienie, tu mamy wszystkie rudy, tam mamy całą trawę i takie i tym podobne do niej, czyli na przykład piasek, gravel, klaja. Tu mamy wszystkie drewno i na przykład diamentowe. I jak to będzie wyglądać? Wszędzie jest podpisane wszystko. Będę po prostu tak, będę tak stał na F1, tak będziecie wszystko widzieć, będę tak przechodził. Będziecie mogli sobie robić stop, jeżeli byście się bardziej chcieli przypatrzeć. Ja tak będę przechodził przez tak, co najmniej na jednym się będę zatrzymał co sekundę. Tak będzie to wyglądać z muzyczką. Obracam się. Jakoś fajnie to będę... O, tak. O i będziecie mogli sobie popatrzeć. I tak będzie przebiegał cały proces. Nie wiem jeszcze ile będzie trwał cały odcinek. A nie będzie stosunkowo długi. Tu będziemy tak sobie przechodzić tak cały czas. I tak będziemy przechodzić po kolei. Będę wszystko pokazywał, co jak wygląda. To wszystko jest popisane. Na przykład sandstone, gravel, clay, te wszystkie różne takie blok iron, bloki diamentu, blok tego, wood i takie różne. Ja tutaj wszystko podpisałem. W niektórych miejscach jest też tłumaczenie polskie dla tych cięższych nazw. Na przykład, czekajcie, tutaj mamy glowstone. O, tu mam na przykład brick stairs, to są schody z cegły i tu mamy wszystko popisane. Tu mamy stone slab, no to chyba nie będę musiał tłumaczyć takie proste rzeczy, ale niegdzie są popisane na przykład, o, na przykład tu mamy fence to płotek, takie różne właśnie niepotrzebne rzeczy, o, glass to szkło, no to jest akurat banalne, ale dla niektórych napisałem, o, na przykład mamy tutaj, jak to się nazywa, liście z ciemnego drewna, tu mamy z jasnego, tu mamy z brzozy, mamy gąbkę, sponge, gąbka, ice, lód, snow, śnieg. W niektórych miejscach właściwie jest tłumaczenie polskie. Och, rozpadało się. Tutaj mamy podzielone wszystko. Tutaj jest w jakiś sposób to podzielone na śnieg. Tutaj na te takie, no nie wiem. Tu mamy TNT, tłumaczenie. Na pewno każdy zrozumie.
Mamy tutaj półki, mamy tutaj liany, no wszystkie, tu są wszystkie bloki, tu mamy wool. Nie chciało mi się jakoś wełny jakoś stosunkowo fajnie układać, więc wełnę będę tak pokazywał po prostu z grubsza. Będziemy tak przechodzić o w ten sposób. Wełna akurat chyba nie jest ważna w tekstur pakach. Tu mamy oczywiście saplingi, jasne drewno, ciemne drewno, brzoza, tu mamy ten chwast. No i takie właśnie pierdoły. Tutaj również, tutaj będę tak przechodził w każdym rzędzie po kolei, będziecie mogli się przyjrzeć każdemu po sekundzie. Również tutaj zamontowałem specjalną modyfikację Shelf Mod i będę również wam tutaj pokazywał takie różne pierdoły jak narzędzia. Mam wszystko napisane, narzędzia z irona, łuki, strzały, krzesiwo i tym podobne, narzędzia z drewna, ze stone'a, sztabki, złota, golda. Jeżeli z tej, ja już włączę tutaj, o, jeżeli ta tabliczka jest przy tym, to zawsze znaczy, że to jest do tego, a to jest do tego. Czyli jeżeli ja tak będę to pokazywał, o, będę tak stawał na przynajmniej sekundę, będziecie mogli sobie popatrzeć, przejdę tu, stanę na sekundę, przejdę tu, stanę na sekundę i tak będziecie mogli sobie zatrzymywać, pauzować, robić co chcecie. Macie wszystko popisane, armor, zbroje, różne, na przykład nasiono, zegar, kompas, jajko, mapa, tu macie wszystko, będziecie mieli. No i takie właśnie, tak będzie to prezentowane. Tu macie mikstury, tu będziecie mieli pistony i te slime pistony. Tutaj będziecie mieli jetboxy, note bloki, fence, piece, dispensery, crafting table, te wszystkie nasze chesty, skrzynie, nasze drzwi. Tu będziecie mieli napisane o na przykład redstone torch, czyli czerwona pochodnia, torch, zwykła pochodnia, dźwignia, płytki naciskowe, guzik, trapdoor. Tu mam na przykład, że to są te tory z tym naciskiem, co wyczuwają nacisk. Jeżeli coś na to najedzie, tu mamy te z przyspieszeniem. Tu mamy drabinę, tu mamy minecarty, a tu mamy minecarta z chestem i z fensem w środku. Nie wiem, czy to są wszystkie bloki, starałem się pokazać wszystkie, ale nie wiem, czy mi się to udało. Na pewno w jakiś sposób chyba tutaj są wszystkie, bo sprawdzałem kilkakrotnie, no i chyba są wszystkie. No i tak, będzie to na tej zasadzie polegać właśnie. Będę pokazywał wam, po prostu tutaj będę przechodził, będzie jakaś muzyczka, czasami też będzie i oczywiście na końcu będzie urywek z survivalu, jak latamy sobie po mapce albo chodzimy. Takie 10-15 sekundowe ujęcia. Ale to wszystko zobaczycie już na wstępie. Jeżeli bardzo podoba wam się taka seria, jeżeli byście chcieli się jakoś przyłączyć do tej serii, możecie wysłać mi, jeżeli byście chcieli się podzielić jakimś teksturpakiem, wysłać mi, napisać mi w komentarzu link do tego teksturpaka pod aktualną wersję, czyli nie proszę nie wysyłać mi teksturpaków pod stare wersje, czyli pod aktualne. Wiem, że na razie jesteśmy nowo po update'cie, więc jeszcze teksturpaków tak dużo nie ma, ale jeżeli już jakieś macie fajny, piszcie w komentarzu, musi być link i nazwa. Jeżeli będzie dużo łapek nad tym teksturpakiem, od razu go pokażę. I oczywiście na końcu również będzie instalacja tego teksturpaka, jeżeli to będzie teksturpak HD, który wymaga na przykład jak to się nazywa, MC Patchera. Wszystko będziecie mieli. To jest taka moja nowa seria. Myślałem, że chyba takiej serii jeszcze nikt nie ma, jak ktoś ma, to jeszcze nie widziałem. No po prostu będziemy tutaj sobie pokazywać różne teksturpaki, już nie będę się powtarzał. Więc co? Widzimy się w pierwszym odcinku. Jeżeli chcecie, możecie być pierwsi i już pisać komentarze odnośnie teksturpaków. Pamiętajcie, musi być link. Jeżeli linku nie będzie, niestety nie będę mógł pokazać tej modyfikacji. Również będę pokazywał no, kurde, modyfikacji, co ja gadam. Nie będzie tej tekst, nie będzie tego, nie będę pokazywał teksturpaka, który nie ma linka. Musi być link. Pamiętajcie, żeby był link. Link po prostu do zdjęcia, do czegokolwiek. No i oczywiście w opisie do filmiku będzie przeniesienie do pobrania tego teksturpaka. I oczywiście nie będzie, po prostu będzie strona tego teksturpaka, nie będzie tak jak ja z modyfikacjami pokazuję, że przez stronę tam moją. No dobra, więc już nie przedłużam. Podoba wam się seria? Łapki w górę. No i co? No i piszcie po prostu w opisie. Piszcie po prostu, jakie wam się podobają teksturpaki. Jeżeli będzie dużo łapek w górę, od razu je pokażę. No. No więc, co by tu jeszcze powiedzieć? No dobra, nic. Trzymajcie się, cześć. Do następnego teksturpaka, moda, bądź jakiegoś innego odcinka. No. Trzymajcie się, cześć.